Zofia Antonina Migała. Sędziszowskie wzgórze. Wiersz napisany w pięćset czterdziestą rocznicę narodzin Sędziszowa Małopolskiego. Tam, na wzgórzu sędziszowskim, pośród szumu przydrożnych brzóz, stuletnia mogiła, świadek niepodległej, która nie zginęła. Przeminęły kalejdoskopem opasane biało-czerwoną z orłem w koronie dni, choć obce już chmury zacietrzewienia spadały i obce doktryny zagrażały. Nie ugięłaś się, o niepodległa, moja i wasza, i zawsze moja i wasza będziesz. W ranie serca przodków wciąż odżywasz, świętujemy więc to pierwsze w historii twoje stulecie. Nie zginęłaś i zginąć nie możesz i nie zginiesz. Proszę w pokorze, w pokorze proszę. Czytał Bogdan Dmowski.